Feralne imieniny. Zaginięcie Wandy Szeptun. dwudziestego czwartego kwietnia dwa tysiące dziewiątego roku dla Wandy Szeptun, jej męża, córek Klaudii i Patrycji, w tamtym okresie mieszkańców Kamieńca Ząbkowickiego, miał być wyjątkowy. Wyjątkowy miał być także dla dwójki zaprzyjaźnionych małżeństw, które im towarzyszyły. Wydarzenia tamtego dnia niespodziewanie wszystko zmieniły. Do dzisiaj nikt nie jest w stanie ich zrozumieć i odpowiedzieć na nurtujące pytania. Feralnego dnia wspomniana grupa osób udała się nad jezioro Nyskie. Jest to zaporowy zbiornik retencyjny powstały w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku na Nysie Kłodzkiej. Zbudowany głównie celem pełnienia funkcji przeciwpowodziowej, ma także walory rekreacyjne. Powstanie jeziora Nyskiego było możliwe poprzez zalanie znacznej części gminy Nysa. Zalany obszar natomiast w znacznym stopniu obejmował las. Jednakże z terenów tych wysiedlono także ludzi. Z map zniknęły takie wsie jak Brzezina Polska, Miedniki czy też Różanka. Celem uczczenia imienin jednej z kobiet wybrano teren pomiędzy Głębinowem a Wójcicami. Około godziny dwudziestej trzeciej trzydzieści Wanda oznajmiła swoim współtowarzyszom, że udaje się za potrzebą i zaraz wróci. Zaniepokojona grupa po upływie kilkunastu minut zaczęła nawoływać kobietę w obawie, iż ta w ciemności zabłądziła. Po dwóch godzinach wezwano policję. Towarzyszący imprezie alkohol, noc, a także rzadko uczęszczane miejsce utrudnił podanie w trakcie zgłoszenia dokładnej lokalizacji, konsekwencją czego było przybycie policji na miejsce dopiero około godziny trzeciej nad ranem. Przybyli na miejsce policjanci wraz ze wsparciem psa tropiącego z przewodnikiem od razu przystąpili do akcji poszukiwawczej. Zgodnie z relacjami, jakie udało się uzyskać, na miejscu nie odnaleziono rzeczy zaginionej, w tym brak było telefonu komórkowego. Rozpytano wszystkich dorosłych będących uczestnikami biwaku. Zastanawiać można się, czy jedynie rozpytanie zamiast oficjalnego przesłuchania świadków nie było błędem wczesnej fazy poszukiwań. Brak rzeczy zaginionej był jedynie mylnie pozostawionym tropem, mającym prowadzić do przypuszczeń, że poszukiwana dobrowolnie odeszła od rodziny i celowo utraciła z nią kontakt. Policji udało się porozmawiać z dwójką wędkarzy, którzy łowili w pobliżu, ci jednak zaprzeczyli o jakichkolwiek głosach wskazujących na awanturę, czy też próbę wzywania przez kogoś pomocy.
Poszukiwania wstrzymane zostały około godziny szóstej. Powrócono do nich po upływie kilku godzin, aby przy wsparciu strażaków płetwonurków przeczesać jezioro wraz z okalającymi je szuwarami. Poszukiwania trwały do trzydziestego kwietnia. W tym okresie skupiano się na każdym możliwym tropie. Sprawdzano pobliskie pensjonaty i ośrodki wypoczynkowe. Rozpytywano okolicznych mieszkańców, okazując zdjęcie zaginionej. I w trakcie tej czynności dwie osoby stwierdziły, że widziały podobną kobietę w okolicy miejscowości Wójcice. Dokładnie w miejscu ujścia Nysy Kłodzkiej do Jeziora Nyskiego. Wspomnianego wątku nigdy nie dało się wyjaśnić, jednakże analizując historię lokalnych zbrodni, nasuwa się wspomnienie odnalezionego ciała Doroty Wdowczyk przez wędkarzy łowiących właśnie w okolicach Wójcic. Pytanie, Wanda Szeptun żyje? Czy jej zaginięcie ma związek z kolejną brutalną zbrodnią, a sprawca jest ten sam? To jedynie domysły pozostające jak obie ze spraw bez odpowiedzi. Może warto się jednak zastanowić na wersji, ku której najbardziej skłania się policja, czyli że Wanda Szeptun dobrowolnie oddaliła się z miejsca obozowiska i nie chce się kontaktować z nikim z rodziny. Córki zaginionej, chociaż przeświadczone o tym, że ich matka nigdy nie posunęłaby się do takiego kroku, wskazują na zmianę zachowania na kilka dni przed zaistniałym zdarzeniem. Gdyby nie determinacja córek Wandy Szeptun, sprawa nie nabrałaby rozgłosu i tkwiła nadal w zawieszeniu. Patrycja i Klaudia, gdy ich matka zaginęła, miały po dwanaście i siedemnaście lat, a dzisiaj robią wszystko, by wyjaśnić jej zniknięcie. Cztery lata po feralnych imieninach ich ojciec wyjechał do Niemiec. Córki zaginionej, chcąc uzyskać odpowiedzi, co wydarzyło się w nocy z dwudziestego czwartego na dwudziestego piątego kwietnia dwa tysiące dziewiątego roku, wzięły udział w programie T V P Ktokolwiek widział, ktokolwiek wie, a także zwróciły się o pomoc do Janusza Szostaka z Fundacji Na Tropie. Janusz Szostak próbował skontaktować się z mężem zaginionej, nie przymierzając na jego prośbę za pośrednictwem córek. Poprzez pocztę mailową pytał między innymi o to, czy uważa, że Wanda Szeptun jest ofiarą morderstwa. Czy mąż zaginionej ma jakąś hipotezę odnośnie tego, co się wydarzyło. Co przemawiało za wezwaniem policji po tak krótkim czasie? Czy istniały podejrzenia, że zaginiona kobieta odłączyła się od grupy i sama wróciła do domu? Czy mąż poszukiwanej podejrzewa kogokolwiek, kto miałby jakiś związek, czy też przyczynił się do zaginięcia żony? A także, co najbardziej interesujące, to czy prawdą jest, że mąż Wandy Szeptun w krótkim odstępie czasu od zaginięcia został pobity, a na drzwiach jego mieszkania ktoś napisał morderca. Na jakiekolwiek z zadanych pytań Janusz Szostak nie uzyskał żadnej odpowiedzi.
Zastanawiającym jest fakt wezwania policji po tak krótkim czasie. Upłynęły zaledwie dwie godziny od zniknięcia Wandy Szeptun, po czym wszczęto alarm. Zwykle nikt nie podejmuje tak radykalnej decyzji po tak krótkim czasie. Chyba że podejrzewano bądź zakładano, że wydarzyło się coś złego. To nie jest jedyna rzecz, która zmusza do zastanowienia. Zgodnie z ustaleniami policji, na miejscu zdarzenia nie odnaleziono żadnych rzeczy należących do Wandy Szeptun. Udając się na biwak, musiała coś ze sobą wziąć. Kosmetyki, torebkę, komórkowy telefon. Jednakże nie pozostało nic. Gdyby oddalała się z miejsca zdarzenia, mając jakiś bagaż, istniałoby większe prawdopodobieństwo, że ktoś ją zauważy. A może jej rzeczy celowo zostały przez kogoś ukryte, aby uwiarygodnić trop mówiący o dobrowolnej ucieczce od bliskich. Pytań pojawia się więcej, gdy zastanowimy się nad uczestnikami samego biwaku. Wraz z upływem czasu nie chcą rozmawiać o wydarzeniach, jakie miały miejsce w dwa tysiące dziewiątym roku. Ich wzajemne relacje przestały być bliskie. To należy jednak w jakiś sposób zrozumieć, gdyż historia, jaka ich spotkała, rzuciła na nich szereg podejrzeń. Piętno, jakim zostali naznaczeni, zapewne stało się przyczynkiem stresu i traumy. Policja przekonana jest, że Wanda Szeptun nadal żyje, a więc nie prowadzi śledztwa w tej sprawie, a jedynie poszukiwania. Jeden z funkcjonariuszy z Komendy Powiatowej Policji w Nysie, pytany o to, czy policja wyklucza, że doszło do zabójstwa Wandy Szeptun, twierdzi, że z ustaleń dokonanych bezpośrednio po zaginięciu, jak również późniejszych czynności poszukiwawczych nie wynika, aby do zaginięcia miały przyczynić się osoby trzecie. W lutym dwa tysiące dziesiątego roku prokuratura rejonowa w Nysie na wniosek męża zaginionej, po zapoznaniu się z materiałami prowadzonych poszukiwań, nie podjęła czynności procesowych związanych z zaginięciem kobiety. Oczywistym jest, że dowiadując się o tym fakcie, nasuwa się nam szereg pytań. O czym wiedział mąż zaginionej i jaki miał cel w prośbie o niewnoszenie czynności procesowych? Dlaczego nie odpowiedział na zadane pytania przez Janusza Szostaka? Wiedza, jaką posiada, mogłaby przynieść wiele odpowiedzi na nurtujące pytania. Wanda Szeptun cały czas poszukiwana jest jako osoba żywa. Zgodnie z procedurą obszarem poszukiwań objęty jest cały kraj, a także państwa Unii Europejskiej. Kobieta posiada swój profil w międzynarodowej bazie osób zaginionych, a zawarte tam dane, zdjęcia i profil D N A służą weryfikacji informacji w przypadku pojawienia się kobiet o nieustalonej tożsamości.
Jedynymi osobami, które nie wierzą w to, że Wanda Szeptun odeszła dobrowolnie od rodziny, są jej córki. Trudno jest im żyć ze świadomością, że nie są w stanie jej odnaleźć. Przyjmijmy jednak, że ich matka odeszła dobrowolnie i świadomie. Psychologiczne motywy czynu takiego postępowania bywają różnorodne. Każda z sytuacji ma swój indywidualny przebieg i charakter. U przyczyn zaginięcia dorosłej osoby wymienić w pierwszej kolejności można depresję. Występują także nagłe zaburzenia psychiczne, wypadki czy też zasłabnięcia. Zdarzają się przypadki, w których osoba zaginiona świadomie zrywa kontakt z rodziną. Następuje to głównie w konsekwencji problemów, częstokroć o podłożu finansowym bądź emocjonalnym, w zetknięciu z którymi dotknięta osoba jest przeświadczona, że sobie nie poradzi. Dalsze losy bywają różne. Zdarzają się przypadki rozpoczęcia nowego życia, podjęcia pracy, wejścia w nowy związek. W obawie demonów przeszłości zaginieni decydują się na bezdomność, bądź w skrajnych przypadkach na samobójstwo. Mimo upływu lat córki Wandy Szeptun nadal mają nadzieję, że ich matka żyje i nadejdzie dzień, w którym uda się ją odnaleźć. Jeżeli spodobał Ci się odcinek, kliknij łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. Pozdrawiam, cześć.